Czy pracownicy w Twojej firmie wiedzą, jak reagować w sytuacji pożaru? Bezpieczeństwo zaczyna się od dobrze wyszkolonego zespołu. Oferujemy profesjonalne szkolenia przeciwpożarowe, które przygotują Twój team do realnych wyzwań. Podczas ćwiczeń symulujemy między innymi pożary instalacji elektrycznych, gaszenie płonących gazów, pożary tłuszczu i konsekwencje ugaszenia go wodą i eksplozję puszek pod ciśnieniem. Używamy profesjonalnego sprzętu, który pozwala prowadzić szkolenia w różnych lokalizacjach, a dzięki zastosowaniu gaśnic wodnych nie pozostawiamy śladów ani zanieczyszczeń. Szkolenie jest w stu procentach bezpieczne, zarówno dla uczestników, jak i dla środowiska. Działamy na terenie całej Polski, profesjonalnie, widowiskowo i przede wszystkim skutecznie.
S Q D Alliance. Wiele usług, jeden partner.